Siemano, z tej strony Nowak. Jak widzicie, to jest mój już drugi filmik na kanale, zarówno jak i z tej serii. No to tak, bez, więc bez zbędnego owijania zaczynamy wyścig. Tak, derby, jak widzicie, to mamy już pierwsze miejsce, to były dwa wyścigi. I zaczynamy to. No to startujemy. Ta mapka jest... No, to jest fajna mapka. Tylko tutaj trzeba uważać na te właśnie rzeczy typu takie te. No, trudno to jest ogólnie ten się tak nie wywalić, bo to są te ściany takie, których nie lubię, właśnie o to mi chodzi. Nie wyszło. Tutaj tak jak widać, się komuś też nie wyszło. Bierzemy od zewnętrznej, o tędy. Gin. Spróbuję, oj, nie udało mi się. Muszę kogoś zepchnąć. Trochę zebrać. Hajsu, nie wyszło. A nie wyszło. Pojedziemy górą. Nitro dostaniemy za skok. Chwila, moment. Teraz tu. A, nie lubię tego skoku. Będziemy tędy po nitro. Oj, nie wyszło. I to bardzo. Czwarta pozycja. Hmm, dam radę. Pewnie, że tak. Przy okazji jeszcze się wrypię w tego. Nitro. Oj. Prześcignąłem drugą. Teraz tylko zostało dogonić osobę prowadzącą. Mam cię. Oj, to był błąd. Ale się uratowałem. Teraz tylko w zakręcie trzeba zgrabnie. Udało się. No to tak, co do kanału, to na kanale yy, będzie moja, znaczy moja główna seria to będzie właśnie FlatOut. Druga seria, którą zamierzam wprowadzić, to będzie Minecraft albo jakaś tam inna. Na razie jeszcze muszę sobie trochę pomyśleć nad tym. Muszę y, też troszkę rzeczy posprawdzać, po, tam po, poprawiać i tak tam. Bo jak widać też yy, Mam małe kłopoty z nagrywaniem dźwięków. No, więc trochę mnie pracy czeka, a jest niedziela, jutro jeszcze mam jeden dzień wolnego, w którym będę się musiał pouczyć, więc nie jestem pewien, czy jutro wrzucę jakiś filmik, ale się postaram. Eee, I zamierzam jeszcze multiplayera nagrywać. A tylko nie wiem jeszcze z jakiej gry, może z FlatOut'a multiplayera, może z Minecrafta, nie wiem. Zależy od yy, tego, jak wymyślę, jak, mm, jak znajdę kogoś, z kim będę mógł nagrywać. I walnę? Nie walnę. No i też zależy od czasu. Czas tutaj gra największą rolę. szesnaście dwa. Czas wolny oczywiście. Mm, mam nadzieję, że pobija czas, rekord. Dobra, weźmiemy tutaj, jedziemy. Ups, tak, zmieściłem się. Pobiję rekord. Możliwe. Dam radę. Jest, nowy rekord. A, samochód troszkę się zniszczył. Najszybszy czas, najszybszy. sześć sekund za mną był. Tak, pięćset tutaj, a tutaj trzysta, u, dziewięćset. Ładnie. I zaczynamy. Dobrze, teraz ta mapka. Spróbujemy, yy, co do Flata, który próbował nagrywać po dwa odcinki, czyli dwa wyścigi. Wtedy może mi się uda tak przynajmniej w sześćdziesięciu odcinkach yy, nagrać całą grę. A i... no nie to. O, wypadnij. Teraz tylko... Nie, lubię tą mapkę wtedy, kiedy mam y, derby. W sensie takie właśnie te samochody, którymi teraz jeżdżę, bo jak są samochody szybsze, to na tych wszystkich zakrętach się dosłownie wypada z trasy i... Oj, coś czuję, że będę miał mało hajsu za damage'a. Ups, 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 sięgnął mnie. No i uff, już myślałem, że rąbnę w ścianę, tak. No nie, ale mnie wyprzedził. Co ta belka tu robi? Spadaj. No, jest. Yy, za ten wyścig dostanę tysiąc, znaczy za ogólnie za ten płot tysiąc sto. Za... Hmm.
O, spróbuję go złapać za damage około też około pewnie z tysiąc. Chociaż tutaj wątpię. Nie zadałem jeszcze żadnego damage'a. Przynajmniej który bym spamiętał. No to tak. Zmieszczę się? Zmieściłem się. Ledwo co. No i jakoś za dobrze mi tutaj idzie. Pewnie zaraz się wywalę. Hmm, znam to. Oj, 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 po kamieniach. Hmm, nie dobrze. Oj. Jeszcze tak. Yy, co do właśnie tego jeszcze serii FlatOut'a, to mam zamiar nagrywać przynajmniej wszystkie wyścigi z pucharu. Yy, jeszcze bonusowo jedną mapkę taką dodatkową, czyli te mapy eventowe, które się odblokowują po wygranym wyścigu. No, bo z-, właśnie z tych y, dodatkowych mapek można troszkę hajsu zebrać. Ledwo co. I yy, też dają trochę frajdy, ale zależy jakie. Ja akurat nie lubię takich, które, których trzeba na przykład, nie wiem, wystrzelić kierowcę. One są takie trudniejsze. Ja wolę sobie takie właśnie, yy, że ja, jazda w kółko w lewo albo w prawo, albo jeszcze taki wyścig ósemki. No i, i gdybyście mogli mi doradzić, czy mam zbierać na nowe auto, czy na upgrade tego, co mam. O. I na gadaniu zakończyliśmy tak, wyścig. Ile jeszcze? sto dostałem tylko za to i sto tutaj. I dwadzieścia punktów. Hmm. Dobra, nagram cały puchar. Akurat jeszcze jeden tylko odcinek. O, to jest ta fajna mapa. To szybko poleci. No niestety dzisiaj się zapędziłem. Akurat. No, bierz, bierz go w drzewo, w drzewo. No nie, uciekł. Nie wyszło. Ale przynajmniej go wyeliminowałem tak chwilowo w wyścigu. No, tutaj. O, wybuch i to porządny. No nie. No super. Starałem się wyeliminować go, wyeliminowałem siebie. <laughs> Talent. Ściga mnie z lewej strony. Teraz z prawej. A, ucieknę. Wrypię się, wrypię się, wrypię, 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 wrypię. No nie, ominąłem go. Ale mam się.
Okej, teraz, no jak widać, trudno jest trochę opanować auto. Okej, super flip jest. Czyli hajs będzie. No chodź tu, dobrze. Teraz druga pozycja, tylko teraz się nie dać wyprzedzić drzewo jest. Znaczy reklama, przepraszam. Wow. No nie. Przepraszam za ten katar, który możecie słyszeć, ale ledwo co wróciłem z pola i... No. O właśnie, co do pola. Niestety mamy, tak jakby powinna być zima, a yy, zamiast zimy mamy chmury, na, yy, temperatura na plusie, no i brak śniegu. Czego akurat bardzo żałuję, bo nie można sobie pójść na sanki na, albo inne takie rzeczy tego typu. No. Jakby to powiedział jeden z moich kolegów, śniegu brak, a bałwanów pełno. No. Tutaj hopa. Ok, trochę nitro mamy. Nie lubię tego zakrętu. Aj, wiedziałem. Przywaliłem. No. Nitro, nitro tylko jeszcze dwa okrążenia. Co to był stolik? Lol. Skąd się tutaj stolik wziął? Aż tak daleko? No nie, no nie, kamień. Ach. Dobra, nitra potrzebuję. Płotków już brak, wyczyszczone. Wow. Ale będzie rekord? Chyba nie. Nie, będzie. dwadzieścia cztery pięćdziesiąt pięć. Okej. Ściga mnie, ale za wolno jest. Może się jeszcze uda. Ten filmik pewnie dojdzie gdzieś tak do jedenastu dwunastu minut. Albo nawet może do piętnastu. To będzie, będą takie maksymalne filmiki piętnastominutowe. No, yy, które będę wrzucał. Dłuższych mi się nie dość, że nie chce tak trochę, to czasami nie brak, yy, to czasami mi brakło, tfu, przepraszam, to czasami brakuje mi czasu, żeby to yy, obrobić, wrzucić i takie inne.
Jeszcze ostatnia rzecz co do kanału. Mam nadzieję, że starczy czasu. Ostatnia rzecz co do kanału, czyli y, jedna seria, którą zamierzam wprowadzić, czyli y, seria taka, w której będę jednoodcinkowe filmiki wrzucał ze starszych gier tego, e, gdzie będę robił, nie wiem, albo jedną misję, albo po prostu jeden, e, jeden odcinek i tyle. No, w takiej serii przewiduję na przykład Max Payne'a jedynkę, albo takie inne. No to tak, więc na tym zakończyliśmy właśnie wyścig, najszybszy czas, ileś tam sekund przewagi, tutaj tylko pięćset, no tutaj sto, no i na pierwszym miejscu ile? tysiąc sto, no okej. No to o, i nowa mapka. No, samochodzik pięknie wygląda, okej. A nie, to są odblokowane. Unlock, unlock, no. I pięć tysięcy za zakończony level, jak ładnie. Dobra, no to na tym zakończymy. Mam nadzieję, że wam się spodobał filmik. Zapraszam do subskrybowania, oceniania i tam lajkowania, yy, komentowania też. Miłego dnia, dziękuję.